No hej, witam was moi drodzy bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z FIFA 15 Ultimate Team w tym roku. Tak, czarne poczucie humoru, musiałem to powiedzieć, pewnie się spodziewaliście, że tego typu żart musi tutaj paść. Oczywiście wiem, że myszka wyleciała wam z ręki, krzesło się ugięło, ponieważ nie spodziewaliście się, że tak obiecujący youtuber jak ja może zakończyć tutaj pracę na YouTubie. No jednak nie, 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 nic z tych rzeczy. 2015 rok będzie rokiem przełomowym na moim kanale. Tak musi być, nie może być inaczej. Przejdźmy do gry, bo widzę, że zacząłem w jakieś dziwne, dziwne partie zmierzać. Trzy mecze dzisiaj, no mam nadzieję, że trzy, bo jak przegramy pierwsze dwa, to już nie będziemy mieli szans na awans do Ligi drugiej. Mam nadzieję, że trzy mecze, trzy wygrane, awans do Ligi drugiej, tam nas jeszcze nie było, jestem ciekawy, jak tam jest, oby bez trainerowców. No zobaczymy, jak będzie. Zaczęło się wszystko w 8 minucie, pierwszy rywal oczywiście, jak widzieliście, skład z BPL, bardzo ładny. Aczkolwiek, no niedoskonały na pewno. Pierwsza sytuacja była ciekawa, Depay uderzył niestety tylko w poprzeczkę. Kolejna sytuacja, 19 minuta, Adrian Ramos szybko zaczyna podanie do Adama Machera. Macher po prostu na zamach minął obrońcę, strzelił i w 20 minucie wyszliśmy na prowadzenie 1-0 w tym pierwszym spotkaniu. Wygrywając to pierwsze spotkanie, robimy sobie taki mały bufor, że jeżeli przegramy środkowy mecz, to mamy jeszcze ten ostatni, taki finałowy, powiedzmy, o bezpośredni awans do Ligi drugiej. Na razie dobrze się zapowiada, prowadzimy 1-0, jest dobrze. Andrzej Schürrle w odpowiedzi, 23 minuta, piękny strzał, ale na szczęście obok bramki, znaczy nad bramką bardziej, bo to był naprawdę dobry strzał, dobrze mierzony, tylko że zabrakło troszkę centymetrów. Kolejna sytuacja, Kevin Grosskreutz czaruje w polu karnym, mógł zrobić wszystko, a podał piłkę do Mignoleta, ale trzeba przyznać, że ładna akcja Grosskreutza. To co standardowo, to co w ostatnim odcinku, czyli oddajemy do przerwy tylko jeden strzał i w tym wypadku jest to 100% skuteczność, ponieważ jeden strzał na bramkę i jest gol. Debiut Jakuba Błaszczykowskiego w naszej drużynie. Wchodzi Kuba za Aubameyanga na prawe skrzydło, mam nadzieję, że sobie poradzi. W jakiś sposób wszedł Kuba i chwilę później, no bez udziału Kuby, ale Ramos wpada w pole karne, dostaje tam dobrą piłkę, strzela po krótkim rogu i prowadzimy już 2-0 od 49 minuty. Bramkę strzela Adrian Ramos, którego się bałem tutaj wystawiać, bo zastanawiam się, czy on, czy Ciro Immobile, a tylko tych dwóch zawodników mogę tutaj zmieścić, ponieważ ktoś musi tutaj dać zgranie Aubameyangowi i sam zresztą czerpać zgranie z Aubameyanga. No ale Ramos naprawdę asystuje, strzela, więc jestem zadowolony. Tutaj Wijnaldum miał okazję w 62 minucie, żeby zamknąć mecz, ale nie trafił, ale się nie dziwię, bo Wijnaldum strzałów jakichś tutaj niesamowitych na pewno nie posiada. Kolejna sytuacja, ładne podanie, Gundogan tym razem i on też nie trafia, tylko był na pewno bliżej niż Wijnaldum. Trafił Gundogan w słupek. Zaratę chciałem mówić, na szczęście nie Zaratę, bo on to by trafił na pewno. Waratę, <laughs> przepraszam was, Vargas, jak najbardziej to Vargas strzelał. Waratę, ty, to taki, no to mogłoby być ciekawe, taki Waratę, takie połączenie Lewatelli, jak to u Pelka Damiana jest, czyli Lewandowski z Balotellim. No tak, czasem oglądam Pelka Damiana jak najbardziej.
A kolejna sytuacja, Błaszczykowski miał jedną sytuację w tym meczu, no jak widzieliście, zakończył ją no niezbyt ciekawie, lewą nogą, nie jest to lewonożny zawodnik, więc i źle ją wykończył. No miał kolejną sytuację na zamknięcie tego spotkania nasz napastnik Ramos nie wykorzystał, miał jeszcze jedną w 90 minucie i też jej nie wykorzystał. Mignolet, świetna interwencja, aczkolwiek to dobrze, że to my stwarzaliśmy sobie tę okazję w 90 minucie, a nie nasz rywal, bo mogło to się skończyć różnie. Bramki, Ramos, asysty Maher i na odwrót, czyli oni sobie dzisiaj podawali i strzelali, i strzelali i podawali, więc świetny mecz naszego informa Mahera, jak i napastnika Adriana Ramosa. 5 zwycięstw, 5 zwycięstw, 3 porażki. Jeżeli wygramy dwa następne mecze, zostaniemy mistrzami tej ligi, a jeżeli tylko jeden, no to awansujemy do ligi numer 2. Jeżeli przegramy oba mecze, no to niestety będziemy musieli się liczyć z tym, że zostaniemy w lidze numer 3. Arturo Vidal oczywiście do składu, tym razem zagramy sobie składem z Serie A. Giorgio Chiellini, Gianluigi Buffon z tyłu, Chelsea Londyn, kibic Chelsea, stroje Chelsea, nazwa Chelsea, wszystko Chelsea. No i jest też troszkę zawodników Chelsea, czego się boję. Zobaczcie, jaki masakryczny skład. Jest Petr Czech, jest Cahill, jest Sturridge, Willian, Schürrle, Özil. No naprawdę skład, no doskonały, doskonały. Zaczęło się wszystko bardzo wcześnie, ponieważ 11 minuta, Willian wpada w pole karne i leciutko lewą nogą strzela bramkę po prostu, no co tu dużo powiedzieć. Przegrywamy 1-0. Tak to się niestety zaczęło. 36 minuta meczu, Wayne Rooney spokojnie sobie czaruje, podaje lewą nogą do Schürrle i nie wiem, jak tam nie przeciął mój środkowy obrońca tej piłki, po prostu piłka wpadła pod nogi Schürrle, który no bez problemu lewą nogą pakuje piłkę do bramki, asysta Wayne'a Rooneya. No nie wiem, dlaczego tak jest, że ma zawodnik okazję do przecięcia piłki, to jakoś ona od niego lewo odbija i trafia pod nogi rywala. My standardowo dwa strzały, jeden celny, więc znowu trzymamy poziom i trzymamy ten jeden strzał na bramkę. Do przerwy, no i niestety 3-0, mecz zamknięty w 54 minucie meczu. Andre Schürrle nie kompletuje on czasem hat-tricka? Kto strzelił pierwszą bramkę? Bo drugą i trzecią na pewno Schürrle. No nie pamiętam, fakt faktem, przegrywamy 3-0. Grałem do końca, nigdy nie wychodzę, nigdy się nie poddaję. Udało się stworzyć ładną akcję, Pjanic, piłka do... To jest Iturbe, tak, do Iturbe, Iturbe spokojnie lewą nogą wpycha piłkę do bramki obok Petra Czecha. No i strzelamy gola honorowego. Chyba najlepsza bramka, jaką mój rywal jakikolwiek, od kiedy gram w Ultimate Team, mi strzelił. No gol genialny, tylko powiedzcie mi, co ja mogłem zrobić, żeby taka bramka nie wpadła. No co ja mogłem zrobić? Nic nie mogłem zrobić. Jeżeli takie gole nawet strzelają mi rywale z połowy boiska z rzutu wolnego, no to gdzie jest moje szczęście? Powiedzcie mi, gdzie to wszystko się znajduje u mnie? No niestety przegrywamy. No fakt faktem był rywal dużo lepszy od nas, czy to by wpadło, czy nie, no to nieważne jest, tak był lepszy, ale kurczę, takie bramki, wyobraźcie sobie, że jest 0-0, 90 minuta i on mi taką bramkę strzela, no kurczę.
Przegraliśmy 4-1 z Kretesem, mało strzałów oddaliśmy, rywal nas zdominował, dlatego stwierdziłem, że wracamy do podstaw, czyli wchodzi Herrera z Porto, wchodzi Danilo z Porto i wchodzi Quaresma z Porto oraz Martinez z Porto, czyli cała nasza prawa strona z zawodnikami z Porto. Jeżeli oni nam nie uratują awansu do ligi numer 2, no to już nikt tego nie zrobi. Wracamy do korzeni, ten skład bez Bundesligi na tą chwilę. Nasza hybryda, która zapoczątkowała świetną grę i ona ją, mam nadzieję, zakończy. Depay dostanie kartę driblingu, będzie miał 99, a na 91 podania Herrery również zboostowane. I ostatni rywal. Spodziewałem się tutaj potężnego składu, ponieważ 83 rating i zobaczcie. No, niestety, skład bardzo dobry, mamy Diego Costę, mamy Remiego, mamy Oscara, naprawdę skład genialny, ale jest pierwsza minuta meczu, 99 driblingu, Memphis Depay, no bo kto jak nie on. Pierwsza minuta spotkania, Memphis Depay, prowadzimy 1-0 w tym jakże pieruńsko ważnym meczu na koniec roku. No naprawdę, udało się objąć wcześniej prowadzenie, byłem zadowolony, ale to, co się stało w trzeciej minucie meczu, przerosło już moje wszelkie oczekiwania. Rywal zaczynał od środka, chciał przejść jednym zawodnikiem boisko, odebrałem mu piłkę, udało się odebrać, Quaresma troszkę poczarował, poodbierał tam piłkę Mangali, wpadł w pole karne i w czwartej minucie prowadzimy już 2-0, co było dla mnie no czymś nieprawdopodobnym, że udało się do takiego czegoś doprowadzić, że my będziemy prowadzili 2-0 po 4 minutach meczu. No w najważniejszym spotkaniu na pewno grudnia, tutaj nie ma do tego wątpliwości. Była jeszcze sytuacja w 16 minucie, żeby już wszystko skończyć i chyba zmusić mojego rywala do rage quitu, ale ostatecznie Ricardo Quaresma nie zmieścił tego w bramce, udało się to obronić jego bramkarzowi i tutaj rywal dał sam sobie zastrzyk energii, bo jeżeli strzelił bramkę na 3-0, myślę, byłoby po wszystkim, a rywal Oscarem w 18 minucie ładuje bramkę, która daje rywalowi to jakieś nadzieje i naprawdę cały czas żyłem w tym meczu jak na szpilkach. Genialna okazja Depaya, obronił jednak bramkarz. Dobitki nie udało się tutaj dobrze, dobrze wykonać jak na szpilkach, ponieważ tutaj Quaresma też nie trafia. No ponieważ jeden gol mojego rywala i zrobiłby się z tego remis, a remis nie dawał nam awansu i to było najgorsze w tym wszystkim. 42 minuta, dążyłem do strzelenia bramki, Jackson Martinez, 100% sytuacja, również obok bramki Hugo Llorisa, który w tym meczu robił no niesamowite cuda, a rywal od czasu do czasu potrafił właśnie tak ukąsić. Tutaj 100% Oscara. Rywal tylko 3 strzały, 3 celne, ale naprawdę jeden dobry strzał mojego rywala albo jeden taki rzut wolny, jak widzieliście w poprzednim meczu, znikąd i możemy ten mecz zremisować ostatecznie, nie awansując do Ligi drugiej. Quaresma po raz kolejny genialna sytuacja i po raz kolejny Hugo Lloris staje na wysokości zadania. Jeszcze jedna sytuacja z naszej strony, znowu Jackson Martinez i po raz kolejny Hugo Lloris go broni w sposób genialny. Tutaj jeszcze faulowałem, dostałem żółtą kartkę Jacksonem Martinezem. Rywal naprawdę potrafił czasem ukąsić. Zobaczcie tutaj, 64 minuta meczu i broni Z kolei Keylor Navas, nie udało się rywalowi doprowadzić do remisu, naprawdę drżałem tutaj, 83 minuta, wszystko było emocje, mogłem już zakończyć ten mecz w tym momencie. Ricardo Quaresma poprzepychał się w sposób niesamowity, mógł strzelać, strzelił. No i jak myślicie, Hugo Lloris wybronił wszystko. Zaczęła się 90 minuta i naprawdę to, co się działo w 90 minucie, było niesamowite i przez całe 90 minut, przez tą ostatnią 90 minutę tylko jedna myśl cisnęła mi się na język, którą za chwilę będziecie mieli okazję posłuchać, ponieważ naprawdę rywal cisnął.
Panie sędzio, to 93. minuta gry. Panie Turek, niech pan tu kończy to spotkanie! Turku, kończ ten mecz!
No tak, musiałem się odnieść do klasyki, nie mogłem omieszkać, nie mogłem tutaj tego pominąć. Koniecznie musiałem to puścić, ponieważ pamiętam to bardzo, bardzo dobrze. 4 minuty doliczył sędzia, te 4 minuty tak się dłużyły, rywal w ciągu 4 minut 3 piękne akcje przeprowadził, ale ostatecznie jesteśmy w lidze numer 2, czyli w nowy rok rozpoczniemy sobie ligę numer 2, w sensie nie to, że w nowy rok, że już jutro, bo jutro kariera, albo jutro nie będzie w ogóle odcinka, zobaczę, będę informował na Facebooku, link do Facebooka w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. No i co? Jesteśmy w lidze numer 2. Udało się, dążyliśmy do tego i się udało to zrobić, więc będziemy niedługo zaczynali ligę numer 2. Zaczynam skład z Ligi Angielskiej, sprzedaję skład z Serie A, zaczynamy Ligę Angielską. Jeżeli macie propozycje jakichś zawodników, naprawdę niektórzy zawodnicy tacy jak Fabregas kosztowali kiedyś po 25-30 tysięcy, teraz kosztują 3 tysiące, więc można naprawdę zlepić ładny skład z BPL. Miałem skład z BPL w pierwszych odcinkach, tutaj na dole zaraz zobaczycie, jak on wyglądał. Z przyjemnością go wam wkleję. No i pomóżcie mi rozwinąć skład z BPL. Jak myślicie, jak on powinien wyglądać? Śmiało komentujcie. Ja wam życzę szczęśliwego nowego roku, żeby on był naprawdę dla was udany. Trzymajcie się, na razie, cześć!